Lubię chodzić w dziwnych miejscach w poszukiwaniu ciekawego graffiti. Właśnie jedno znalazłem. A to miejsce to opuszczone albo niedokończone osiedle mieszkalne na wyspie Malta. Tam jest na budynku piękna dziewczyna namalowana i to mnie właśnie przyciągnęło tutaj w te miejsce. A też widziałem ciekawe twarze namalowane na górnych balkonach. Dlatego już tam idę. Wszystko, jak widać, jest zrobione ładnie z piaskowca. Cała wyspa jest z piaskowca, także tutaj się z niczego innego nie buduje praktycznie, tylko wycina się kamień z kamieniołomów. Piękne, równiutkie, wyszlifowane bloki przyjeżdżają od razu na plac budowy. I tak to wygląda. Nie ma potrzeby tego tynkować. To jest wszystko kamień naturalny. Schody, jak widać, to jest żelbeton tylko. A nawet jak są budynki otynkowane na Malcie, to wszystko jest pomalowane na kolor piasku. Także może się wydawać tutaj troszeczkę dziwnie, nudno, mało kolorowo. O, chyba ten balkon. Tak. Tu jest ta postać. No, ale stąd to będzie kiepsko. Cokolwiek widać. Postaram się zrobić zdjęcie. Twarz dziewczyny namalowana. Jak widać, graficiarz to nie był byle partacz, to tylko bazgroli. A jeszcze ciekawostka. Coś na czasie. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam jest podobizna Donalda Trumpa namalowana. No i tutaj chłopiec w rękawicach w kolorze flagi amerykańskiej.